You know I like it when the weather is cold. Oh, sit by the fire, getting nice and warm, warm. All the lights, how they twinkle and glow.
Dzień dobry! Jak dobrze wiecie, to nie jest przypadkowy dzień dobry. Zapraszamy Was na kolejny świąteczny vlogmas, tym razem do Poznania, gdzie razem z Luizą i Olą tworzę WASALAA Team w Poznaniu właśnie. Ja mam na imię Eliza i pewnie mała część z Was kojarzy mnie właśnie z naszego przepięknego wasalowego butiku. Jest jeszcze dzisiaj dosyć wcześnie. Jedziemy do pracy.
Cześć, z tej strony Luiza. Zabieram Was dzisiaj ze sobą do pracy, także zapraszam.
Jak już jesteśmy wszystkie we trzy. Ola!
O Jezu!
O Jezu, jest Ola! To mamy do Ciebie pytanie.
Nie.
Pamiętasz, jak y, przyszłaś do nas na rozmowę o pracy?
Pamiętam, pamiętny dzień to był.
Pamiętasz? Pamiętasz, co Ci powiedziałyśmy, co jest najlepszego w tej pracy?
Wy?
Teraz się zastanów. Bingo! I jeszcze raz powtórz.
Wy!
Czyli dalej po tym czasie, dalej podtrzymujesz to?
Wszystko się zgadza. Dziewczyny mówią w stu procentach prawdę.
Uhu! Dobra, dziewczyny już gotowe. Mamy dla siebie małe prezenciki i oprócz tego, <laughs> uwaga, ciekawostki o teamie WASALAA z Poznania. Luiza, jaką znasz ciekawostkę o Oli?
Nie wiem, czy wiecie, ale Ola jest D J-ką.
Wow, mega cool.
Puszczam, puszczam piosenki na imprezach czasami.
Ale taką super D J-ką, naprawdę taką...
Zgadzam się.
A, a to dla Ja myślałam, że Luizie dajemy teraz.
Zobacz, <laughs> tak!
Jezu, a żeście
Ej, ale otwieranie prezentów zawsze jest po prostu...
strasznie długie.
Jest takie ekscytujące jak, jak za dziecka.
Mikołaj się bardzo starał.
Jak pięknie zapakowane.
Pięknie. Oj, sorry, to jest... Ło, ale piękne to już jest. Jezu, widzę, jakie to jest... Jezu, co to jest? Ach, chodź tu.
<laughs> Wiedziałam.
Święty Mikołaj wie, że Ola oprócz tego, że jest D J-ką, to lubi też sztukę.
Chyba się podoba prezent, słuchajcie.
Nie wierzę.
Chyba Gwiazdor wiedział, że Ola była grzeczna.
Nie, ale mam ciarki. Boże, jeszcze do tego to tak będzie ładnie wyglądało na półce. Dziękuję.
Strzał tysiąc.
Cieszymy się.
Nie.
Ola, fajny prezent, co?
Ona dzisiaj z nim śpi.
Dobra, werble już odpalone. I uwaga, teraz ciekawostka na temat Elizy. Ola, bardzo proszę.
To ja, to ja powiem. E, Eliza jest strasznie uparta, ale tak stra...
Co?
Ale to w pozytywnym sensie, w pozytywnym sensie, kochani. Eliza jest strasznie uparta do tego stopnia, że jej tego zazdroszczę, ponieważ jak dzwoni na infolinię w jakiejś sprawie, to czeka do momentu, aż ktoś nie odbierze i potrafi czekać bardzo długo, tak długo, że ja już bym się poddała dziesięć razy. Tak więc to jest bardzo dobra cecha moim zdaniem. E, I też to świadczy o jej upartości, nie jadła przez piętnaście lat pizzy.
Nie jadłam. Przepraszam.
Jak ci z tym?
How?
Jak ci z tym?
Jak, jak ci się z tym żyje?
Przepraszam wszystkich fanów pizzy.
Jak się z tym czujesz?
Ja wiem, kiedyś się mówiło, że podobno nie można ufać osobom, które nie jedzą pizzy.
Do, ale dobrze, że jest tego świadoma.
Ja już
Samoświadomość to podstawa.
My jej to wybaczyłyśmy.
Tak,
Ech.
poprawiłam się. Jem już pizzę i bardzo lubię.
jest okej, lubimy się.
Jem bardzo często. Nadrabiam.
Czyli wszyscy zbiorowo jej wybaczamy.
To w takim razie Gwiazdor również ci wybaczył ten błąd i, i stwierdził, że byłaś grzeczna, więc proszę bardzo.
Dziękuję. O nie, co tutaj mamy? Ja się boję. O! No nie!
Kolejna ciekawostka o Elizie. Eliza kocha Lego.
Kocham Lego. Tak jak Patrycja zresztą, bardzo lubię. No nie, breloczek nowy! No!
Pokaż breloczek. Myślisz, że to bez powodu?
Czy to jest...
Spicy.
Czy to jest papryczka?
No tak, spicy
Papryczka chili.
O nie.
jak ty.
To jakbym... Ostatnio Arleta mówiła, że Patrycja jest jak papryczka, czyli to tak jakbym chodziła cały czas z
Tak!
Z Patrycją.
Patrycją.
<laughs>
Szefowa zawsze przy nas.
Pozdrawiamy.
Pozdrawiamy.
Super, kocham Lego. Bardzo lubię. Dobra, idziemy dalej. Oj, oj, oj.
Każdy prezent w tej, w tej paczce ma jakieś znaczenie.
Oj.
Powiedz, co to jest, Eli?
To jest matcha.
Tak, słuchajcie, Eliza, Eliza bardzo często przynosi mi matchę ze Starbucksa, jak przychodzi do pracy albo jak jesteśmy na inwenturze, to zawsze czeka na mnie matcha albo soczek, albo kawka po prostu, ale matcha, matcha nauczyła mnie pić Eliza w sumie.
Ja bardzo lubię matchę. Jestem fanem y, czarnej kawy, ale matcha super. Polecam wszystkim spróbować, którzy jeszcze nie próbowali.
I teraz, y, uwaga, główny
Może się przekonają. O
Gwóźdź
prezent.
no.
programu.
Nie wytrzymam!
Będziesz go miała zawsze przy sobie.
O mój Boże drogi!
Przy serduszku.
Zawsze będzie przy tobie.
O mój Boże drogi! Tu jest Lenny Kravitz. Bo zemdleję.
Kobieta nam się rozpływa, halo.
Mój partner musi mi wybaczyć, ale ja kocham Lenego. Jezu, dziewczyny, dziękuję!
Do twarzy wam ze sobą.
Nie no, czad po prostu. Ja i Lenny to jest yy, para idealna. <laughs> Dziękuję bardzo. Nie no, dziękuję bardzo.
Dobra, teraz czas na e, kierownika naszego przedsięwzięcia tutaj całego poznańskiego. <laughs>
Nie mogę się zaczekać, zaczekać, słuchajcie.
Elisko, ciekawostki na temat Luiski.
Ha!
Jest z czego wybierać.
Czasu, czasu nie starczyłoby mi prawdopodobnie do końca tygodnia.
Za dobrze mnie znają, słuchajcie.
Tyle ich jest. Mm, znamy się z Luizą już będzie w lutym przyszłego roku, niemalże dwa lata. Także słuchajcie, nazbierało się tego. Ym, nie powiem wszystkiego, powiem jedną bardzo ciekawą. Mało kto wie, że Luiza jest ogromną fanką Formuły jeden. I tutaj, i tutaj moje pytanie, czy ona jest fanką Formuły jeden, czy ona jest fanką kierowców Formuły jeden? Jakby Luiza, musisz, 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 musisz uściślić, o co tutaj chodzi.
Musimy odpowiadać publicznie? Mój narzeczony będzie to oglądał.
To nic.
Pomidor! Tak to zostawię.
I tutaj święty, święty Mikołaj przyniósł Ci prezencik.
Ojejku, dziękuję bardzo.
Jej!
Oczywiście byłam ostatnio, nie mogłam się już doczekać. Werble.
A to ja i mój Leny.
Czy ja, czy ja muszę... Czy ja muszę się starać? Nie muszę, nie?
Nie, rozrywaj.
Oh my god!
Co to? Nice.
O nie! O Boże! Druga ciekawostka jest taka, że ja bardzo kocham czytać książki. I to jest...
Tak, to jest dwa w jednym.
O Boże, dziękuję! I jeszcze w ogóle w tym roku byłam na jednym wyścigu i spełniłam swoje marzenie, więc to jest w ogóle przepiękny, przepiękny prezent.
Tematycznie.
Ja się wzruszę.
Bo jeszcze jeden prezencik był.
Taki symboliczny.
Jeszcze jeden był do tego.
Proszę.
Jesteście kochane. O Boże. Jakie małe w ogóle.
To takie jest właśnie.
Jakie słodkie jak to.
Takie właśnie jest.
O, już widzę.
Żeby...
O!
Jajko niespodzianka, bo Luiska kocha niespodzianki.
<laughs> To prawda, to się zgadza. Kocham niespodzianki, takie nawet najmniejsze. Dziękuję bardzo.
Jest kolejna niespodzianka, że Luiza robi takie niespodzianki, że naprawdę najlepsze.
Staram się jak mogę, słuchajcie. Uuu, mistrz świata.
Podoba Ci się?
Bardzo.
Chciałybyśmy życzyć wszystkim wesołych świąt
Spokojnych przede wszystkim.
Bogatego gwiazdora.
i do zobaczenia w przyszłym roku.
Do zobaczenia.
A nie.
Jeszcze Was gdzieś zabierzemy.
Tak, jeszcze jedna rzecz. Ola zostaje tutaj na miejscu, jest na posterunku, a ja i Luza idziemy Wam pokazać nasz poznański jarmark.
Chodźcie z nami.
Pa! Dla Was mały update papryczkowy.
Update papryczkowy, bo chyba nie powiedziałyśmy, dlaczego w końcu ta papryczka. Słuchajcie, Elizie, Elizie jest wiecznie ciepło i jak ja włączam kaloryfery, to ona je wyłącza.
Nie wiem, czy widać. O.
Także to jest moje skojarzenie z nią. Jest po prostu gorąca dziewczyna.
A to są poznańskie świąteczne koziołki.
For we all like a figure pudding. For we all like a figure pudding. For we all like a figure pudding. With all
Co tam masz dobrego?
Churros. Nie mogę się doczekać.
Mm, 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 mm.
Mm.
I jak? Pyszka? Dobra, kończę nagrywać, dołączam do ciebie. Jak już jesteśmy w temacie smażonych, pączkowych rzeczy, to zespół WASALAA z Poznania kocha wszystkie pączki. Wszystko, co nazywa się pączkiem i ma polewę bądź nadzienie, jesteśmy na tak.
Dokładnie i e, mamy naszą tradycję, która polega na tym, że każdy drop mamy dietę pączkową, e, czyli kupujemy pączki w e, naszych pączkarniach niedaleko butiku i na Dąbrowskiego, tak, e, i jemy pączki w każdy drop.
Dokładnie. Na Dąbrowskiego kupujemy pączki. To jest jaka, jaka to jest w ogóle wspaniała tradycja.
Nasza słodka tajemnica. <laughs> Tak, bardzo lubimy tą tradycję i trzymamy się jej cały czas. Wskakujesz? O, Eli, lecimy do góry.
Boże. Jezus Maria, przesadziłaś teraz?
Chyba pierwszy raz odkryłam, co z czego Eliza się boi.
Ja się nie boję.
Nie boję się, to tak wygląda.
O Jezu. Dawno nie byłam na karuzeli.
Co masz?
E, fajna chleba ze smalcem, z ogórkiem.
Mm. Ja postawiłam na bigos, ale zaraz będziemy robić test. <laughs> Dobrze, uwaga, testujemy bigos i pajdę ze smalcem i ogórkiem kiszonym. Jak oceniasz? Dobrze pogryź.
A, jadłam lepsze. A, jest git.
A ja po pierwszym kęsie jestem mile zaskoczona. Aczkolwiek wiadomo, że nic nie pobije bigosu mojej babci. Ale jest bardzo dobry. Daję mocne siedem na dziesięć. A ty? Twoja ocena?
sześć na dziesięć.
Też dobrze.
Mhm. Mleka domowa lepsza.
Until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here. We won't go until we get some. We won't go until we get some. We won't go until we get some. So bring some out here.
Dzień dobry! Jesteśmy i mamy dla ciebie prezent pocieszający za opiekę nad sklepem. Ale ty zobacz, co
Skarpetki.
Ale zobacz!
jest za nim. No co tam jest, Ola?
Taki Mikołaj z megaluzem.
D J Mikołaj!
D J!
On jest D J-em!
<laughs>
Jo! Cudowne. Dziękuję.
Prezent udany. Kolejny.